Telewizja rozpowszechniają tę kulturę, powstają pierwsze festiwale graffiti i wszystko się tak powoli rozkręca. Graffiti coraz mniej będzie kojarzone, to znaczy przestanie być kojarzone tylko i wyłącznie z jakąś, z jakimś wyrazem wandalizmu, a coraz częściej będziemy mieli do czynienia z graffiti wykonywanym albo na zlecenie w formie reklamy, albo też dekorującym jakąś ścianę w mieście. I tak jest w tym przypadku. To graffiti nawiązuje do dialogu, do festiwalu Dialogu Czterech Kultur. I jest to tworzenie Piotrkowskiej w procesie. Chłopaki, czterech ich było, oni posługują się zwykle pseudonimami Raku, Bary, B Z i, i Fajner. Wykonali to graffiti na zlecenie Urzędu Miasta Łodzi. I ono dekoruje pasaż, pasaż Schillera. Teraz wejdziemy w podwórze po drugiej stronie ulicy i tam zobaczymy graffiti, które ma troszkę inne przeznaczenie, malunek ściany, które ma trochę inne przeznaczenie i zobaczymy, co można dostrzec, siedząc w kawiarni i patrząc się po prostu w ścianę.